Cześć, witamy w kolejnym odcinku.
Siema, tutaj PoCupcake. A to kolejny odcinek z Minecraftowych przygód.
No tu babeczka.
W poprzednich Minecraftowych przygodach zostałem porwany. Co było smutną wieścią, ale dostałem tutaj itemki od tajemniczego gościa. Hmm. A porwany zostałem przez Lorda Creepera. Co się zmieniło?
Dobra.
Zrobiłem Mam tutaj taki mały już porządek. Przyniosłem tutaj większość skrzynek i
A ja wejdę sobie do całkiem zwyczajnego obrazu.
dałem te zdjęcia.
A teraz do całkiem, całkiem zwyczajnego obrazu.
Na farbie też się zmieniło, marchewki już bardziej rosną.
A teraz zrobię sobie całkiem, całkiem zwyczajny obraz.
A, i to zobaczcie. Pomajsterkowałem trochę, żeby ten dom już, żeby ta góra powoli jakoś,
Czy my jesteśmy... No! No ale dobra.
jakoś powoli wyglądała. O, polskiego cupcake'a też pokój trochę zrobiłem. Zrobiłem mu taką ściankę.
Potrzebna mi woda. Ej!
I pokój Wirusgena dodaliśmy mu taki sufit.
Dobra, ale...
Ka- babeczki zmienił też się, a ja jej to tylko dałem jej skrzynkę.
Masz jakiś...
Niech ma gdzie chować itemki.
Ale dobra. Jakieś wiaderko masz?
W dzisiejszym... Nie.
A wirus gen chętnie mu ukradnę.
Mm-mm. Co w tym odcinku będziemy robić? A no właśnie. To będzie odcinek budowlany. Dlaczego? Będę zbierał itemki, głównie glinę też, bo będę robić. Oj, noc. Babeczka, chodź spać.
Co?
Noc się robi.
Patyki potrzebuję.
Ja ich nie mam.
No to może wirus gen ma jakieś.
Nie ma. I drzwi też zmieniłem, datę, żeby wiecie.
A, fuj.
Tutaj itemki znikły, skrzynki są już puste tutaj, ale zostawiłem je z powodu, że ładnie wyglądają.
Nawet drewna nie ma, tylko kwiatek. Kwiatek! I ciasteczka.
No.
I kilofik. Ja nie mam.
Zostaw mu te rzeczy.
Ale ja nie mam kilo.
A co jest za o...
Ale to pokój Mender kropka p l.
No wiem, tylko chciałam zobaczyć, co jest za
To jest pokój polskiego cupcake. Chodź spać, bo jeszcze się bobki porespią. No im więcej mobów, tym gorzej. A, i pewnie się zapytacie, dlaczego jestem bez itemków. Daję je na chwilę do skrzynki. Tak samo jak zbroję.
To jest za kubek.
Przecież ma obraz.
A co mnie obraz obchodzi? I też mam obraz.
Oczywiście za obrazem pewnie nie ma. Dobra. Dzisiaj pojawi się kolej... Ko... Dzisiaj jeszcze pojawią się dwa odcinki. Rozpoczniemy z serwer Cupcake. Na dodatek będziemy nagrywać Five Nights at Freddy's.
O, moje dwa. Dwa węgielki.
Babeczka! Spać! Już.
Nie mam węgla, jestem opóźniona.
Babeczki pokój też się ostatnio zmienił na drewniany.
No i dobrze. Podoba mi się taki.
Dobra. Że co ja chciałem wam pokazać, że będę budować?
Z czego robią się dywany?
A no właśnie.
Nie mam barwnika.
To jest nasza farba. Co nie? To. Tutaj, no.
Kurczę, wszędzie.
Na tej górze zrobimy tam sobie taką wieżę. No dobra. Głównie to będzie odcinek taki budowlany, że będziemy budować posągi. Nasze posągi. Mam już zbrojkę. Ten. Pół cupcake ostrzy mamy, kilofa mamy, siekierkę, strzały te mam. No, weźmiemy jeszcze wędkę, łuk. No. A, i wiaderko. Nigdy nie wiadomo, kiedy się może przydać.
Dawaj mi wiaderko.
No to dam ci żelazo.
Daj mi wiaderko.
Dobra. Polski cupcake. Jeżeli to oglądasz, to będziemy...
Niszczy tobie chatę. A fu! Ała.
Masz.
No daj.
To chodź. <coughs>
No daję.
Wiaderka leżą tam, gdzie itemki, na tym mieczu. Kilof to jest kopalnia.
Co masz? Ej, no a ty mogłeś...
Co?
Nie.
Już ci to robię.
No jasne, a skąd wziąłeś strzały, jak nie?
No, skraftowałem.
No i jak skraftowałeś tego?
Z flinta, patyków i piórek. A do tego do strzału potrzebny jest łuk.
A masz łuk?
Mam.
A dasz mi?
Nie. Musisz być patyki i linki. A linki możesz znaleźć w skrzynce z głową zombiaka.
No. Tak. Ile? A ile piórek?
Trzy potrzebne linki. Do łuku potrzebne trzy linki
Ile piórek na strzały?
i trzy patyki. Ile linek na co?
No dobra. A te szare to co?
Te szare?
Też trzeba?
To nie, nie, nie. Flint wygląda inaczej. Jest taki czarny bardziej.
Masz go?
Nie mam. Dlatego dziś będziemy iść do kopalni. Będę niszczył spawnery.
Nie mam koł. Nie mam kilofa.
Gdzie ty się urodziłaś?
Nigdzie.
Ach. Za... Dlaczego wróciłem do domku, widzowie? To z powodu zapomniałem żarcia. Przy okazji odłożymy farmę. Skrzynka na dirt. Co by tu wziąć do jedzenia? Weźmiemy sobie trochę chleba i cięcia.
Gdzie?